Dzień dobry. <laughs> Gramy w Ikea, ale w, pra
Ej, ej, tam coś jest, tam coś jest.
w prawdziwym życiu.
Tam coś jest. Czekaj, ja, czekaj, ja biorę swojego...
Ej, to jest bro to jest bo broń?
Jaka? To?
No tam.
O kurde, czekaj, czekaj, stop. Ty tam ktoś. Czekaj, ja załaduję swojego Lugera.
A może... Ale tamte, e, to może być atomówka?
Nie, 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 czekaj. Czekaj. O kurde, widzę, widzę jego twarz, to, to się wymyka.
Bo jest... Ej, no.
Czekaj.
Dobra, poszedł. Czekaj.
Chybiony był.
Drugi idzie!
O kurde!
Drugi! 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 Drugi!
Czekaj, czekaj, ja załaduję! I w niego strzelę!
Masz amunicję?
Mam, mam!
O kurde, dobra.
Dobra.
Idź. Uuu.
Jest?
Nie, dobra. W okolicy nie ma. Jest, jesteśmy tylko my. I jakiś gracz, ale dobra.
Ej, może do, do budki idziemy.
No.
Proszę państwa,
Zostawcie subika i lajka.
To wtedy ja tutaj... To wtedy ja tutaj biegnę.
Dobra.
A zostawili?
E, e, mają, czas, e, mają e, czas tak długo. E,
A zostawili teraz?
mam nadzieję, że tak. No to zostawcie. Trzy, dwa, jeden. Zostawili, dawaj. Brawo! Dobra. O. Masz, masz, masz.
Okej.
Przystopuj.
Jak to się robi?
Ej, nie widziałem, że...
O kurde, otoczył nas.
Uuu.
Trzy! Czekaj, czekaj, oni tutaj nie wejdą, nie wejdą!
O kurde!
Szybko, chodź tutaj!
Okiłam ich. O kurde! U! A!
Chodź do mnie, szybko! Czekaj, ławkę biorę!
No i co?
Ławkę bierzemy!
<laughs>
A nie, dobra. Mam coś powiedzieć?
Dobra, idą stąd, no.
To już chyba koniec będzie.
Albo ty nagrywaj, co nie? A ja wezmę to yy, i tak yy, będę od nich uciekał, a ty będziesz nagrywał, dobra? Bierz.
Albo nie, ja będę uciekał, okej?
No, no to zjeżdż, musisz zjeżdżać o tam i tam za tra trampolinę.
Okej, no to dobra.
Jak ci... Hej.
Dobra.
No. A ja poszukam amunicji.
Po, powiedz kiedy?
Teraz! Szybko, szybko. A ja biorę amunicję. Strzelaj!
Goni!
Nie! O!
Czekaj! Patrz!
Zablokowałam się!
Co?
Zablokowałam się, ja nie wierzę.
Wystrzeliłem.
Dobra. Gwizdam.
Kurde.
Uuu. Idzie! Szybko na to, to by nie byłby zły pomysł. O! Nie! U! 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 To już straciłem sześćdziesiąt życia. Uuu. Dobra.
Jesteś?
Tak.
Mam, mam ci podać Lugera?
Jestem za daleko.
Snajperkę wezmę.
Mam sześćdziesiąt życia. Są pode mną.